Siemanko mordeczki, słuchajcie, na pewno znacie historię o Robin Hoodzie, ale czy słyszeliście o Williamie Tellu? Gościu, który strzałą łuczniczą zestrzelił jabłko z głowy koleżki. Tym się dzisiaj zajmiemy, tylko nie będziemy używać jabłek ani, ani łuków, będziemy używać kart. Wyciągniemy sobie losową kartę, zapamiętajcie ją. Ja naturalnie nie patrzę, bo ja już widziałem tę sztuczkę. I potrzebujemy jeszcze jedną kartę ze środka, w sensie, która będzie przypominać strzałę łuczniczą. I tu myślę, że as pik jest najbardziej zbliżony. I teraz słuchajcie, asem pik wstrzeliwuje się w talię pomiędzy jakąś kartę a waszą kartę, mam nadzieję. I później drogą dedukcji ogarnę, która to, która to wasza, ok? Czyli uwaga, as pik ląduje sobie teraz w środku talii, mniej więcej, mniej więcej w środku talii. I rozłóżmy, żeby zobaczyć, co nam wyszło. Yy, wyszło nam tak, albo wasza karta to jest trójka pik, albo ósemka kier. A jeśli to nie jest żadna z tych, to mówiłem, że as pik znajdzie waszą kartę, czyli ósemkę pik. <laughs> Tak to właśnie wygląda. Wybierzcie sobie następny numer. <laughs> Tutaj macie listę trików. Wybierzcie sobie jeden, wpiszcie mi w komentarzu, a ja wybiorę następny. Gaszę światło, elo!